Druga drużyna kart Trailblazers jest już do trafienia w paczkach i spójrzcie tylko na to, no wyglądają te karty naprawdę niesamowicie. No i fajnie byłoby sobie nimi zagrać i wiecie co? Tak się składa, że na streamie, który startuje teraz, równo z publikacją tego materiału na Twitchu, do którego link znajdziecie w opisie, budujemy sobie cały skład złożony z kart Trailblazers, kończymy ligę weekendową i otwieramy nagrody, także wbijajcie koniecznie, ale najpierw trafmy sobie coś tutaj na odcinku. Zaczniemy sobie od odebrania nagród za Division Rivals, rozpoczniemy również ligę weekendową na naszym głównym koncie, do tego zrobimy jeszcze ważne mecze i pika z kartą Inform do wyboru. Jednak prawdziwą wisienką na torcie tego odcinka będzie najdroższa paczka, jaką mamy na ten moment w sklepie, czyli paczka trzydzieści razy osiemdziesiąt dwa plus za sto siedemdziesiąt pięć tysięcy coinsów. Chciałbyś ulepszyć skład i pograć lepszymi kartami, ale brakuje ci coinsów? Sprawdzone monety z bezpieczną dostawą znajdziesz na supercoinsy kropka p l. A jeśli chcesz sprzedać swoje monety, to od tej edycji gry masz szansę na wygranie atrakcyjnych nagród widocznych na ekranie. Link w opisie. Polecam. No to zaczynamy od tych Rivalsów i zakładam, że większość z was chciałaby, żebym wziął opcję drugą, ponieważ mamy tutaj więcej paczek. No i umówmy się tak, jak teraz każdy z was zostawi łapkę w górę, to biorę drugą opcję. Myślę, że już zostawiliście. Także lecimy, aż osiem paczek odbieramy sobie za Rivalsy. Tylko pytanie, czy to odda. Dobra, na początek paczka z po prostu dwiema rzadkimi złotymi kartami, gdzie raczej nic nie powinno ciekawego się wydarzyć. Mamy lewego pomocnika z Bayernu Monachium i to będzie pomocniczka Bull. Kolejna taka sama paczuszka, więc po raz kolejny nie mam żadnych nadziei z nią związanych. Holandia, S P O, no to raczej nikt niesamowity nie będzie, a jak z Amsterdam? No i mamy osiemdziesiąt jeden overalla Berghuisa. No to rzadka paczka piłkarska Elektrum. Czy tutaj znajdziemy trochę szczęścia? Karty eventowej oczywiście nie ma, ale jest Francja, bramkarz. Juventus Turyn to będzie ta bramkarka oceniona na dziewięćdziesiąt trzy. Mam rację? No niestety tak. Kolejna paczka na dziś, tym razem Anglia, L S, Rashford jakiś? To nie będzie, to będzie najprawdopodobniej Jack Grealish, chyba że jakaś piłkarka. Okej, jest Hem. No czyli w sumie przyjemny trafia na taką paczuszkę. Każdy walkout z, z takiej paczki brałbym w ciemno. Coś jeszcze? No nie. Dobra, jeszcze cztery paczki, ale za to najlepsze paczki za te Rivalsy. Lecimy z dużą złotą paczką piłkarzy premium. Tu aż siedmiu rzadkich złotych zawodników jest w środku. Yy, flaga Włoch, która nie daje zbyt dużych nadziei. Środek obrony Lazio. No nie, no niestety nadal będziemy musieli jeszcze poczekać na jakiś potężny traf. O, ale jest inform. Okej, zawsze gdzieś tam na przepałkę się przyda. I kolejna próba znalezienia czegoś dobrego w dużej złotej paczce piłkarzy premium. Niemcy tym razem S O, no i to będzie Borussia pewnie tak, to zawsze jest Borussia. No i to jest Mats Hummels. No i teraz paczki, w których mam największe nadzieje. Paczki o wartości pięćdziesięciu tysięcy monet. Leci pierwsza. Nie ma karty eventowej, jest flaga Gruzji, to będzie Kwicza Kwaracchelia. No czyli jest walkout, z którego oczywiście się cieszę. To jest walkout pojedynczy, prawda? To nie jest walkout podwójny. Dokładnie tak, więc nie ma na co czekać. Skipujemy sobie to, no może w tej paczce jeszcze jakiś Theo, jakiś Rashford?
Otóż nie. Dobra, do tej pory mieliśmy dwa walkouty w nagrodach za Division Rivals. Wy w ogóle w komentarzu dajcie znać, co wy trafiliście w waszych nagrodach. No i zobaczmy, czy będzie jakiś trzeci walkoucik w tej paczce za pięćdziesiąt koła kolejnej Algieria, S P D, Bennacer, no nie. Aj, no nie było nic niesamowitego w tych nagrodach. To są takie typowe, przeciętne nagrody za Division Rivals. No ale zanim przejdziemy do grania ligi weekendowej, no to mamy do odebrania nagrodę za trzydziesty piąty poziom w postaci paczki, w moim wypadku pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Nie chcę zwykłej paczki za sto ka, ja chcę paczkę z gwarancją wysokich overalli. Do tego jeszcze tutaj za trzydziesty siódmy poziom też coś jest, więc sobie to zabierzmy. Przede wszystkim otwórzmy. Lecimy z tą małą złotą paczką piłkarską na początek. Czy coś ciekawego tutaj się wydarzy? No raczej nie, bo jest Hiszpania, jest Elo, jest Barcelona i będzie Balde. No i uwaga, tutaj czuję kartę z drugiej drużyny Trailblazers. Patrzcie tylko na to, pięć razy osiem, cztery plus leci, jest karta eventowa, proszę Niemcy. Napastnik, kto to jest? Kto to jest? Wolfsburg, a to będzie podwójny walkout, tak? To będzie pop i kto tu wyjdzie? Kto tu wyjdzie? Uwaga! Ward Prowse! No, no dobra, ej! Bardzo fajnie, jest karta eventowa i z tego się naprawdę, naprawdę cieszę. Może nie jest to najmocniejszy zawodnik, ale jak najbardziej cel na tą paczkę spełniony, do tego jest Pop, Parejo, zajebista paczka. No serio, tutaj nie mam prawa narzekać, bo i dało dobry foderek, i dało tego Ward Prowse'a. Ile on w ogóle kosztuje? Ej! Sześć dyszek, myślałem, że będzie tańszy, a tutaj coś nie coś kosztuje, coś nie coś kosztuje Anglik. No i dobra, trochę się pocieszyliśmy, to teraz pora się trochę postresować w lidze weekendowej, zwłaszcza że jak już pewnie słyszeliście, mamy obecnie w grze tego bardzo dziwnego glitcha i ja nie mogę zrozumieć, jak my możemy płacić tyle pieniędzy za grę i potem mieć w lidze weekendowej coś takiego. No i dobra, pierwszy rywal, oby tylko nie był żadnym glitcherem. No nie ma chyba nawet żadnej karty, którą mógłby wykonać tego glitcha, bo tamten trik wymaga chyba jakiejś specjalnej cechy u piłkarzy. No nic, grajmy i życzę wam i sobie spokojnej ligi weekendowej po prostu. Markus, graj szybko, ładnie, Lukita. Luka Modric, Luka Modric, Luka sam, nie ma gola, ej, no takie coś musi wpadać. Teraz błąd rywala, Neymar, Neymar, no i dwie setki zmarnowane, to dopiero ósma minuta. Do Kyliana Mbappe, Mbappe chyba sam, co? Nie będziemy tu kombinować. Dokładnie, Kylianem nie ma co, trzeba po prostu biec i strzelać. No jak się okazuje, to mamy tutaj Rage Quit, no okej. To zagrajmy jeszcze jeden mecz i za chwilę przejdziemy sobie już do ważnych meczy oraz do tego pika z informami. No dobra, tutaj też żadnych glitchy chyba nie powinno być. Do Neymara, Neymar. Neymar, Neymar, to już jest pole karne rywala, Neymar i Rodrigo na pustaka ładuje, no to oczywiście musiał być gol. Rodrigo, super piła do Neymara. Neymar. Neymar świetnie to zrobił, Neymarito, fineska i obok bramki, wow. Rodrigo, no wjedziemy sobie na R jeden, czemu nie? Rodrigo, Mbappe, na pustaka co prawda, no ale wypadało podać w tej sytuacji.
Neymar, Neymar, pięknie, Neymarito na trzy zero, no. To jest naprawdę jeden z moich ulubionych zawodników. Po Mbappe ulubiony w tej drużynie. Dobra, mecz się zakończył. Kolega w drugiej połowie stwierdził, że odłoży pada, zamiast po prostu normalnie wyjść. No a zanim przejdziemy sobie do kolejnych spotkań w FUT Champions, a potem do paczki za sto siedemdziesiąt pięć tysięcy monet, no to jeszcze pik z kartą Team of the Week z drużyny jeden do pięciu. Jest tutaj naprawdę masa dobrych kart do trafienia. Salah, Bellingham, Valverde. No dajcie kogoś fajnego i uwaga, zobaczmy! Duplikat Lukaku. No oczywiście nie mam tutaj innego wyjścia, będę musiał sobie Belga zabrać. Chyba go squickselluję, żeby móc potem otworzyć tą pakę za sto siedemdziesiąt pięć ka, no i po prostu go odzyskam na webapie, no nie? No i dobra, trzeci mecz w lidze weekendowej, oby trzeci bez glitchera. Rodrygo, Valverde, oddaj piłkę do Rodrygo, Rodrygo uderz i broni Courtois, jejaj. Rodrygo do Neymara idealnie w tempo, Neymar graj, Kylian Mbappe, Modric, Rodrygo, nie to Rashford, przepraszam i nie ma gola, wow. Rodrygo do Kyliana Mbappe, Mbappe, Neymar, Neymar, dobre elastiko, strzał, no i w końcu udowadniamy naszą przewagę dopiero w sześćdziesiątej pierwszej minucie. No i dobra, G G, wygrywamy ten mecz jeden zero. No i wbijmy teraz jeszcze czwartego winka i będzie idealnie w składzie rywala. Normalne, solidne, dobre karty. Aha, mecz został anulowany, ponieważ wykryliśmy niezgodność danych z zespołem rywala. Okej, pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, no porażki na szczęście nie dostałem. Gramy kolejne spotkanie, kolejny mecz. Mam nadzieję, że tutaj wszystko już pójdzie dobrze? Dobra, zrestartowałem wszystko i podejście trzecie do zagrania czwartego meczu. Wielki przegryw jest naszym rywalem i skład ma po prostu normalny, solidny. Czy uda się za... Nie da się grać. Nie mam pojęcia, czemu tak się dzieje. Restartowałem Ultimate Team, restartowałem grę, restartowałem nawet konsolę i dalej to nic nie pomaga. Więc no chyba będziemy zmuszeni niestety odpuścić to ostatnie spotkanie. Otwórzmy tutaj jakąś słabą paczkę i przejdźmy już teraz do paczki za sto siedemdziesiąt pięć tysięcy monet. Mamy tutaj trzydzieści rzadkich złotych kart, wszystkie o gwarantowanej ocenie osiemdziesiąt dwa plus. Mamy też tutaj dwie karty pionierów na wypożyczenie, a na trafienie pioniera takiego normalnie mamy trzynaście procent szans, więc stosunkowo sporo mimo wszystko. No ale czy nam się uda taką kartę tutaj ujrzeć? No po prostu to otwórzmy dwa tysiące pointsów i leci. I jej dajcie kogoś dobrego, nie ma karty eventowej, ale jest Brazylia. Jest L S. Jest Al-Hilal i to jest Neymar! To jest Neymar trafiony drugi raz w tej FIFA, to jest podwójny walkout, jeszcze Ruben Dias. No to jest coś nieprawdopodobnego. Moje szczęście po prostu jest nieskończone. O jejku, i teraz mogę sobie sprzedać mojego wymiennego Neymara, którego mam w składzie i wrzucić tego. Jeszcze Kroos, Gündogan, Parejo. Tutaj mamy pięć walkoutów w jednej paczce. Co to jest za odcinek? Neymar trafiony, trafiona karta eventowa. Po prostu fantastycznie. Dobra, Neymarito, tu jest cyk, podmianka. Wysyłamy cię na listę transferową. No i teraz już nie ma wyjścia, nie ma się co zastanawiać nad tym, czy grać z tym Neymarem, czy nie grać. Mamy niewymiennego, więc on zostaje w mojej drużynie na długo. No a teraz sprawdźmy już te wypożyczenia. Co w pierwszym? No dobra, no, no nic ciekawego po prostu, nie oszukujmy się. No i drugie wypożyczenie, niech tu się już dzieje co chce.
Jest Kubo. No to teraz sprzedamy Neymara i będziemy mieć prawie sześćset tysięcy coinsów na koncie. Co robimy z jedenastką? Standardowe pytanie na końcu odcinka. Dajcie znać w komentarzu, kogo stąd byście wyrzucili i kogo byście kupili. Wbijajcie również na streama na Twitcha, który rozpoczął się, tak jak już mówiłem, równocześnie z publikacją tego materiału. Kończymy tam ligę weekendową całym składem kart Trailblazers z drugiej drużyny i oczywiście otwieramy nagrody. Link macie w opisie, nie może was zabraknąć. No a dzisiaj to na tyle. Trzymajcie się. Cześć!